Siema. Dawno nie nagrywałem, bo <laughs> mi się nie chciało. W tej kwestii jestem dosyć leniwy, trochę jak serca atletów, którzy brali udział w Igrzyskach Olimpijskich. I dzisiaj chciałbym o tych sercach porozmawiać, ponieważ różnią się one od serca człowieka prowadzącego siedzący tryb życia. Zapraszam. Na samym początku chciałbym omówić samo serce. Składa się ono z dwóch przedsionków i dwóch komór. Przedsionki oddzielone są od komór zastawkami przedsionkowo-komorowymi, które zapobiegają cofaniu się krwi przy jej przepływaniu z przedsionków do komór. Komory również oddzielone są zastawkami od dużych naczyń. Lewa komora od aorty zastawką aortalną, a prawa od pnia płucnego zastawką pnia płucnego. I to jest takie anatomiczne minimum, które chciałem omówić, a najbardziej chciałem właśnie skupić się na zastawkach. Teraz przejdę do aspektu elektrycznego naszej pikawy. Serce, jak wiadomo, jest mięśniem, który się kurczy, zatem jest unerwiony. A unerwiony jest przez autonomiczny układ nerwowy, czyli układ współczulny i przywspółczulny. Ten pierwszy odpowiada za reakcję typu walcz lub uciekaj, więc jego aktywność przejawia się poprzez przyspieszenie akcji serca i wzrost ciśnienia tętniczego krwi. Pośredniczy w tym noradrenalina, która uwalniana jest na zakończeniach włókien tego układu. Jego aktywność można zauważyć podczas stresu, na przykład przed egzaminem, kiedy bardzo chcielibyśmy uciec, ale nie możemy. Drugi natomiast, jak łatwo się domyślić, jest jego przeciwieństwem, czyli układ przywspółczulny odpowiada za reakcję typu chillera i utopia, a jego aktywność przejawia się zwolnieniem akcji serca i zmniejszeniem ciśnienia tętniczego. Za ten typ unerwienia odpowiada nerw błędny. Ostatnia kwestia to układ bodźcoprzewodzący serca, który jest takim dyrygentem. Dzięki niemu serce samo sobie potrafi narzucać rytm, a fizjologicznie odpowiada za to węzeł zatokowo-przedsionkowy, który jest pierwszym ośrodkiem tego układu. Znajduje się on w prawym przedsionku i generuje impulsy z częstotliwością od sześćdziesięciu do stu na minutę i to są wartości prawidłowe. Możemy to sprawdzić, mierząc sobie tętno, którego wartość odpowiada częstotliwości generowania impulsów. Jeśli wynosi ono więcej niż sto na minutę, określamy to tachykardią, a jeśli mniej niż sześćdziesiąt, bradykardią.
I teraz chciałbym przejść do tytułowych leniwych serc, czyli serca sportowca. W odpowiedzi na regularny, długotrwały wysiłek fizyczny nasze serce zmienia się pod względem morfologicznym, czyli takim jakby strukturalnym oraz funkcjonalnym. Jeśli chodzi o morfologię, to zaczyna ono po prostu przyrastać. W zależności od rodzaju wykonywanego wysiłku wzrost różni się. W przypadku wysiłku izotonicznego dynamicznego, czyli jazdy na rowerze czy kajakarstwie, jakiejkolwiek aktywności wymagającej więcej tlenu niż siły, zwiększa się między innymi ilość krwi żylnej, która do serca wpływa. Wskutek tego dochodzi do wzrostu mięśnia sercowego w sposób ekscentryczny, czyli objętość komory rośnie proporcjonalnie do jej grubości, do grubości jej ściany. A w przypadku wysiłku izometrycznego, statycznego, takiego jak wyciskanie ciężarów na klatę czy zapasy, dochodzi głównie do wzrostu wartości ciśnienia tętniczego, co ciągnie za sobą wzrost koncentryczny, czyli od wewnątrz. W obu przypadkach mamy do czynienia ze wzrostem fizjologicznym, czyli takim, kiedy ilość komórek nie zmienia się, natomiast rośnie ich objętość. W konsekwencji tych zmian wspomniane przeze mnie wcześniej zastawki przestają się domykać. Z reguły chcemy, żeby się domykały, bo przecież dzięki nim yy, krew nie wpływa tam, gdzie nie powinna. Ale w tym przypadku te zmiany są fizjologiczne, czyli nie wpływają negatywnie na nasz układ krwionośny. Jednak niedomykanie zastawek nie nazwałbym stricte lenistwem. Najbardziej zauważalną zmianą serca sportowca jest bradykardia zatokowa, która polega na tym, że węzeł zatokowo-przedsionkowy generuje impulsy rzadziej niż sześćdziesiąt na minutę, a w związku z czym serce bije rzadziej niż sześćdziesiąt na minutę, sześćdziesiąt razy na minutę. Uważa się, że za to zjawisko odpowiedzialne jest nadmierne napięcie nerwu błędnego, czyli tego powiązanego z układem przywspółczulnym i reakcją typu Chillera i Utopia. Dodatkowo zmniejszona zostaje wewnętrzna aktywność współczulna serca, czyli ta zależna od układu współczulnego, powiązanego z noradrenaliną, stresem, reakcją typu walcz lub uciekaj. Tętno może wynosić wtedy tylko trzydzieści pięć na minutę, czyli jest bardzo wolne.
Opisane przeze mnie zmiany mogą się cofać, ale na czym dokładnie to polega, nie mam pojęcia, ponieważ według doniesień u niektórych osób utrzymują się nadal po pięciu latach od zakończenia kariery sportowej, a żeby te zmiany w ogóle wystąpiły, to trzeba uprawiać sport wyczynowo. To nie jest tak, że sobie wyjdziemy raz na tydzień na rower i serce nam zacznie bić trzydzieści razy na minutę, tylko to trzeba naprawdę dużo czasu poświęcić, żeby do takich zmian doszło, więc jest to co najmniej dziwne, że te zmiany się potrafią utrzymywać u osób, które przestały tak ćwiczyć. I podsumowując, wysiłek fizyczny powoduje zmiany adaptacyjne w sercu obejmujące jego wzrost oraz zwolnienie pracy. Zmiany te są fizjologiczne pomimo ich nieprawidłowego na pierwszy rzut oka charakteru i mogą się cofać po zakończeniu uprawiania regularnego wysiłku fizycznego. Spekuluje się, że ich przyczyną są zmiany aktywności autonomicznego układu nerwowego. I to w zasadzie tyle, czym chciałem się dzisiaj podzielić. Mam nadzieję, że się podobało i zachęcam do wyjścia na rower czy innej aktywności fizycznej. Cześć!